Czy wiedziałeś, że możliwe jest zmanifestowanie czegoś niesamowitego w zaledwie 48 godzin? Brzmi jak magia, ale jest to całkowicie realne. Wyobraź sobie przekształcenie konkretnego pragnienia w rzeczywistość w ciągu jednego weekendu. W świecie, gdzie wszystko wydaje się opóźnione i skomplikowane, odkryjemy sprawdzoną metodę, która może przyspieszyć spełnienie Twoich marzeń w zadziwiający sposób. W tym wideo przeanalizujemy praktyczny przykład, jak możesz zastosować manifestację, aby zobaczyć realne wyniki w rekordowym czasie. A najlepsze? Mamy dla Ciebie specjalny prezent, który zostanie ujawniony na końcu. To nie tylko kolejna technika, to rewolucyjne podejście łączące naukę i duchowość, aby stworzyć rzeczywiste i szybkie zmiany. Jeśli jesteś gotowy odkryć, jak to jest możliwe, kontynuuj oglądanie i odblokuj potencjał, który masz, aby teraz zmienić swoje życie. Szczegółowo omówimy, jak możesz wykorzystać moc swojego umysłu do zmanifestowania każdego pragnienia w zaledwie 48 godzin. Klucz nie polega tylko na wierzeniu w iluzję czy poleganiu na szczęściu, ale na zrozumieniu nauki stojącej za manifestacją i skutecznym zastosowaniu jej w swoim życiu. Zgłębimy, jak nasze umysły działają w tym procesie i jak możesz przekształcić swoje myśli i emocje w rzeczywistość. Nasze myśli i emocje nie są jedynie abstrakcyjnymi pojęciami, są formami energii o określonych częstotliwościach. Każda myśl i emocja, które przeżywasz, emituje unikalną częstotliwość wibracyjną, która wchodzi w interakcję z wszechświatem, podobnie jak stacja radiowa nadaje częstotliwość, aby dotrzeć do potencjalnych słuchaczy. Ta interakcja prowadzi do pojęcia pola kwantowego. Pole kwantowe to sieć niewidzialnej i wszechobecnej energii, która przenika cały wszechświat. W tym polu wszystko jest ze sobą połączone i wszystkie możliwości istnieją jednocześnie. Kiedy twoje myśli i emocje dostrajają się do określonej częstotliwości i zaczynają współbrzmieć z podobnymi częstotliwościami w polu kwantowym, rezonans przyciąga wydarzenia, okoliczności i osoby, które odpowiadają tej częstotliwości do twojego życia. W tym filmie podzielimy się praktycznym przykładem, jak możesz zastosować manifestację, aby osiągnąć niesamowite wyniki w zaledwie 48 godzin. Aby jednak w pełni zrozumieć proces i maksymalizować swoje rezultaty, konieczne jest obejrzenie całej prezentacji. Nie jesteś biernym obserwatorem rzeczywistości. Jesteś aktywnym twórcą, który kształtuje swoje doświadczenia poprzez energię, którą emituje.
Często nie zdajemy sobie sprawy, że jesteśmy uzależnieni od pewnych emocji, takich jak strach, rywalizacja czy walka. Te emocje stają się głębokimi wzorcami w naszej psychice, tworząc cykl negatywności i ograniczeń, który uniemożliwia nam manifestowanie naszych pragnień. Aby manifestować cokolwiek w ciągu 48 godzin, kluczowe jest rozpoznanie i uwolnienie tych uzależniających wzorców emocjonalnych. Pierwszym krokiem jest samoświadomość. Kiedy stajesz się świadomy swoich myśli i emocji, możesz zidentyfikować wzorce, które nie służą już Twoim celom. Konieczne jest podjęcie świadomej decyzji, aby zmienić te wzorce, co często wymaga odwagi, by opuścić znane i wkroczyć w nieznane. Prawdziwa transformacja następuje, gdy stawiamy czoła tym lękom i niepewnościom. Skuteczną techniką na przerwanie uzależnienia od negatywnych emocji jest medytacja. Medytacja pozwala obserwować swoje myśli i emocje bez osądzania, co pomaga oderwać się od nich i skoncentrować na bardziej pozytywnych myślach i emocjach. Regularna praktyka medytacji może przestroić Twój mózg i stworzyć nowe wzorce emocjonalne, które są zgodne z rezultatami, które pragniesz osiągnąć. Aby manifestować coś w ciągu 48 godzin, musisz zmienić swoje skupienie z świata materialnego na pole kwantowe. Wymaga to skierowania całej swojej uwagi z dala od ciała, relacji i posiadłości. W zasadzie musisz stać się niebytem i być w żadnym miejscu. Chociaż może się to wydawać wyzwaniem, zwłaszcza jeśli całe życie identyfikowałeś się z posiadłościami i ciałem, jest to kluczowe, aby uzyskać dostęp do pola kwantowego i manifestować swoje pragnienia. Musisz porzucić fizyczne przywiązania i wejść w stan czystej świadomości. Ten stan osiąga się poprzez praktykę uważności, która polega na byciu całkowicie obecnym w chwili, bez osądzania lub przywiązywania się do przeszłości lub przyszłości. Skupienie się tylko na teraźniejszości pozwala ci transcendować ograniczenia świata materialnego i połączyć się z nieskończonymi możliwościami pola kwantowego. Innym potężnym narzędziem do zmiany twojego skupienia jest wizualizacja. Wizualizacja polega na mentalnym wyobrażeniu sobie pożądanego rezultatu, jakby już się wydarzył. Tworząc żywy obraz pożądanej rzeczywistości, zaczynasz dostosowywać swoją energię do tego rezultatu, zwiększając prawdopodobieństwo, że zmaterializuje się w twoim życiu. Kiedy odwracasz całą uwagę od świata materialnego i wchodzisz w stan czystej świadomości, uzyskujesz dostęp do pola kwantowego, krainy nieskończonych możliwości, gdzie wszystkie możliwe rzeczywistości istnieją jednocześnie.
W tym stanie nie jesteś ograniczony przez ograniczenia czasu i przestrzeni. Możesz tworzyć cokolwiek, czego pragniesz. Wejście do pola kwantowego wymaga głębokiego poziomu oddania i zaufania. Musisz puścić potrzebę kontrolowania i przewidywania wyników, ufając, że wszechświat dostarczy ci twoje pragnienia w idealny sposób i czasie. Może to być wyzwaniem, zwłaszcza jeśli zostałeś przyzwyczajony do wierzenia w ograniczenia świata materialnego. Skutecznym sposobem na dostęp do pola kwantowego jest praktyka koherencji serca. Koherencja serca to stan harmonii między twoim sercem a mózgiem, gdzie twoje myśli i emocje są w zgodzie. Ten stan wykazuje zwiększoną zdolność do manifestowania pragnień i przyciągania pozytywnych rezultatów do twojego życia. Aby manifestować cokolwiek w ciągu 48 godzin, musisz połączyć wyraźną intencję z wysoką emocją. Oznacza to, że musisz wiedzieć dokładnie, czego chcesz i czuć, jakby już się to wydarzyło. Kiedy twoja energia jest w harmonii z częstotliwością pożądanego rezultatu, przyciągasz go do swojego życia z łatwością. Punkt wyjścia manifestacji to wyraźna i skoncentrowana intencja, która określa kierunek twojego pragnienia. Bez wyraźnej intencji twoja energia się rozprasza, co może prowadzić do mieszanych lub niepożądanych wyników. Dlatego kluczowe jest, abyś był szczególnie podekscytowany tym, co chcesz manifestować. Emocje są paliwem, które napędza twoją intencję do pola kwantowego. Nie wystarczy tylko myśleć o pożądanym rezultacie. Musisz czuć emocje związane z realizacją tego pragnienia. To tworzy potężne, energetyczne sygnały, które rezonują z częstotliwością twojej pożądanej rzeczywistości. Skuteczną techniką łączenia intencji i emocji jest praktyka wdzięczności. Wyrażanie wdzięczności za pożądany rezultat, jakby już się wydarzył, tworzy potężną wibrację energetyczną, która dostosowuje się do tej rzeczywistości, wysyłając wyraźny sygnał do wszechświata, że jesteś gotów przyjąć swoje pragnienia. Inną techniką jest używanie afirmacji. Afirmacje to pozytywne stwierdzenia, które twierdzą, że pożądana rzeczywistość już istnieje. Powtarzając te stwierdzenia z przekonaniem i wiarą, możesz przeprogramować swoją podświadomość, aby dopasowała się do pożądanego rezultatu. W stanie zgodności z twoją intencją i wysoką emocją stajesz się magnesem dla swoich pragnień, przyciągając je z łatwością i wdziękiem.
Dzieje się tak, ponieważ Twoja energia jest w doskonałej rezonansie z częstotliwością pożądanego rezultatu, tworząc wibracyjną kombinację, której wszechświat nie może zignorować. Bycie wirnikiem to stan empowermentu i uwolnienia. Oznacza to zrozumienie, że nie jesteś oddzielony od wszechświata, lecz jesteś jego integralną częścią. W tym stanie nie jesteś ofiarą okoliczności, lecz świadomym twórcą swojej rzeczywistości. Wirnik osiąga się poprzez praktykę oddania. Oddanie nie oznacza rezygnacji lub bycia pasywnym. Oznacza to odpuszczenie potrzeby kontrolowania wyników i zaufanie boskiemu momentowi wszechświata. Kiedy oddajesz się przepływowi życia, pozwalasz na pojawienie się cudów. Koncept przyjmowania nieznanego jest kluczowy dla praktyki manifestacji. Wymaga to zmiany perspektywy z kontroli i pewności na oddanie i zaufanie. Przyjmując nieznane, uznajesz, że wynik Twoich pragnień nie jest tylko w Twoich rękach, ale jest częścią szerszego, boskiego planu. Akceptowanie nieznanego i porzucenie potrzeby kontrolowania wyników może być trudne, zwłaszcza ponieważ wielu z nas zostało wychowanych w przekonaniu, że musimy kontrolować każdy aspekt naszego życia, aby zapewnić sobie szczęście i sukces. Jednakże to przekonanie jest zakorzenione w strachu i ograniczeniach. Oddanie się nieznanemu nie oznacza rezygnacji lub bycia pasywnym, lecz zaufanie inteligencji wszechświata, aby zapewnił ci to, co najlepsze. Polega to na uwolnieniu potrzeby wiedzenia, jak lub kiedy twoje pragnienia się zrealizują i skupieniu się na dostosowaniu swojej energii do częstotliwości tego, czego pragniesz. Praktyka uważności jest jedną z najskuteczniejszych metod przyjmowania nieznanego. Uważność polega na byciu całkowicie obecnym w chwili obecnej, bez oceniania lub przywiązywania się do przeszłości czy przyszłości. Kiedy jesteśmy świadomi, możemy porzucić potrzebę kontrolowania wyników i zaufać procesowi życia. Inną metodą przyjmowania nieznanego jest praktykowanie wdzięczności. Wdzięczność polega na docenianiu tego, co mamy w teraźniejszości, zamiast skupiać się na tym, czego nam brakuje. Kiedy praktykujemy wdzięczność, zmieniamy naszą perspektywę z niedoboru na obfitość, otwierając się na otrzymywanie większej ilości błogosławieństw. Zaufanie wszechświatowi jest kolejnym kluczowym aspektem akceptowania nieznanego. Zaufanie wszechświatowi oznacza wiarę, że wszystko dzieje się z jakiegoś powodu i że wszystko rozwija się w doskonałym momencie teraźniejszym.
Kiedy ufamy wszechświatowi, możemy odłożyć nasze obawy i troski na bok i skupić się na prawdziwym zrozumieniu mocy naszego umysłu. Aby pogłębić swoje zrozumienie, warto zgłębić nauki fizyki kwantowej, neuronauki i epigenetyki. Nauki te uczą nas, że na najgłębszym poziomie wszystko we wszechświecie jest złożone z energii. Ta energia wibruje nieustannie i oddziałuje z rozległym polem energii, które nas otacza, znanym jako pole kwantowe. Twoje myśli, przekonania i emocje również są formami energii i mają bezpośredni wpływ na pole kwantowe. Kiedy masz klarowną intencję i łączysz ją z wysokimi emocjami, tworzysz spójne pole elektromagnetyczne, które wysyła potężny sygnał do wszechświata. Ten sygnał działa jak magnes, przyciągając twoje pragnienia do ciebie. Kluczem do manifestowania czegokolwiek, czego pragniesz, jest spójność między twoimi myślami i emocjami. Kiedy twoje myśli i emocje są zgodne z twoimi pragnieniami, tworzysz stan bycia w harmonii z częstotliwością twojej manifestacji. Ustalenie jasnej intencji to pierwszy krok do manifestowania czegokolwiek. Twoje słowa intencji działają jak model, który kieruje wszechświatem do realizacji twoich pragnień. Przy definiowaniu swojej intencji ważne jest, aby być szczegółowym i precyzyjnym. Zamiast mówić „chcę manifestować nowy samochód”, powiedz „jestem bardzo wdzięczny, że teraz jeżdżę swoim nowym samochodem”. To stwierdzenie wysyła jasny komunikat do wszechświata o tym, czego chcesz manifestować. Pisanie swojej intencji może również być potężnym narzędziem. Poprzez zapisanie jej zewnętrznie manifestujesz swoje pragnienie i czynisz je bardziej namacalnym, co pomaga utrzymać fokus i zaangażowanie w manifestację swojego pragnienia. Kultywowanie wysokich emocji, takich jak wdzięczność, miłość i radość, ma wysoką częstotliwość, która jest zgodna z Twoimi pragnieniami. Poprzez kultywowanie tych emocji sygnalizujesz wszechświatowi, że już posiadasz to, czego pragniesz. Kluczem do kultywowania wysokich emocji jest odczuwanie, jakby Twoje pragnienie już się spełniło. Poświęć codziennie czas na wizualizowanie siebie doświadczającego emocji związanych z spełnieniem Twojego pragnienia. Ta praktyka pomaga wzmocnić ścieżki neuronalne w Twoim mózgu związane z tym, czego pragniesz. Najważniejszą zasadą manifestacji jest porzucenie przywiązania do wyniku. Przywiązanie tworzy opór, który może blokować przepływ energii i uniemożliwiać spełnienie Twoich pragnień.
Manifestowanie z wiarą w wszechświat i porzucenie przywiązania pozwala Ci oddać się procesowi i otworzyć się na otrzymywanie swoich pragnień w doskonały sposób i w odpowiednim czasie. Kluczowe jest, aby odstawić przywiązanie, praktykować uważność i pozostać obecnym w chwili. Skup się na tym, co możesz kontrolować i odpuść resztę. Zaufaj, że wszechświat ma dla ciebie plan i że wszystko rozwija się tak, jak powinno. Uwalniając przywiązanie, tworzysz przestrzeń dla spełnienia swoich pragnień w sposób, którego być może nawet nie wyobrażałeś. Medytacja to potężna praktyka, która może pomóc w manifestowaniu Twoich pragnień, dostosowując Twoje myśli, emocje i energię do Twoich intencji. Ważność medytacji polega na przekształceniu mózgu i tworzeniu nowych ścieżek neuronalnych, które wspierają Twoją pożądaną rzeczywistość. Aby rozpocząć praktykę medytacji dla manifestacji, znajdź ciche i komfortowe miejsce, gdzie nie będziesz zakłócany. Usiądź lub połóż się w zrelaksowanej pozycji. Zamknij oczy i skoncentruj się na swoim oddechu. Pozwól, aby Twoje ciało całkowicie się zrelaksowało, uwalniając wszelkie napięcia i stres. Wyobraź sobie, że żyjesz swoje idealne życie, doświadczając wszystkich emocji i odczuć z tym związanych. Poczuj radość, wdzięczność i pełnię, które towarzyszą manifestacji Twoich pragnień. W miarę jak zanurzasz się w tej wizualizacji, zwracaj uwagę na wszelkie myśli lub przekonania ograniczające, które mogą się pojawić. Zauważ wszelkie wątpliwości, lęki lub poczucie niewystarczalności i łagodnie uwolnij te ograniczające myśli. Zastąp je pozytywnymi afirmacjami i przekonaniami, które wspierają Twoją manifestację. Kontynuuj wizualizowanie swojej pożądanej rzeczywistości przez co najmniej 15 do 20 minut lub przez czas, w którym czujesz się komfortowo. Kluczem jest utrzymanie koncentracji i obecności w chwili, pozwalając sobie na pełne przeżycie emocji i odczuć swojej manifestacji. Po wizualizacji poświęć kilka chwil na wyrażenie wdzięczności za manifestację swoich pragnień. Podziękuj Wszechświatowi za wsparcie i prowadzenie w kierunku Twoich marzeń, czując głęboki wdzięk i uznanie za wszystko, co udało się manifestować. Konsystencja jest kluczowa w medytacji dla manifestacji.
Praktykuj medytację codziennie, nawet jeśli tylko przez kilka minut. Im więcej praktykujesz, tym bardziej wzmacniasz ścieżki neuronalne w swoim mózgu, które wspierają Twoje pożądane cele. Oprócz codziennej medytacji możesz używać innych narzędzi i technik, aby udoskonalić swoją manifestację. Wizualizacja, afirmacje i dziennik są potężnymi narzędziami, które mogą pomóc Ci wyjaśnić Twoje pragnienia i wzmocnić Twoje umiejętności manifestacji. Pamiętaj, że manifestacja nie polega na wymuszaniu, aby rzeczy się działy lub próbie kontrolowania wyniku. Chodzi o dostosowanie swoich myśli, emocji i energii do swoich intencji i zaufanie, że wszechświat wesprze Cię w realizacji Twoich pragnień. Praktykując medytację i pozostając otwartym na przyjęcie tego, czego pragniesz, możesz manifestować cokolwiek w ciągu zaledwie 48 godzin. Chociaż medytacja jest potężnym narzędziem do manifestowania Twoich pragnień, ważne jest także podejmowanie działań inspirowanych, aby osiągnąć swoje cele. Działanie inspirowane pochodzi z miejsca zgodności z Twoimi pragnieniami, a nie z miejsca strachu czy niedostatku. Kiedy podejmujesz działania inspirowane, wskazujesz wszechświatowi, że jesteś gotowy i chętny, aby otrzymać swoje pragnienia. Aby zacząć podejmować działania inspirowane, ustal jasne cele dla siebie. Napisz dokładnie, co chcesz manifestować i stwórz plan, jak to osiągnąć. Podziel swoje cele na mniejsze i łatwiejsze do zarządzania kroki, ustalając terminy dla każdego etapu. To pomoże utrzymać skupienie i motywację, gdy będziesz posuwać się naprzód w kierunku realizacji swoich pragnień. Zwróć uwagę na swoją intuicję i wewnętrzne przewodnictwo podczas pracy nad osiągnięciem swoich celów. Twoja intuicja to wewnętrzny kompas, który może pomóc Ci nawigować w kierunku Twoich pragnień. Słuchaj swojej intuicji i podążaj za jej wskazówkami. Aby szybko manifestować swoje pragnienia, kluczowe jest przekroczenie ograniczeń przestrzeni i czasu i dostęp do pola kwantowego, gdzie wszystko jest możliwe. W polu kwantowym Twoje intencje i emocje tworzą wibrację, która może przyciągnąć Twoje pragnienia do Twojej obecnej rzeczywistości. Oto jak możesz zastosować tę koncepcję, aby manifestować coś w ciągu 48 godzin. Ustal jasną intencję. Ustalenie jasnej intencji to jeden z najważniejszych kroków w manifestowaniu swoich pragnień. Jasna intencja jest jak szczegółowa mapa, która kieruje Twoje działania i energię we właściwym kierunku.
Bez konkretnej intencji Twoja energia może się rozpraszać i utrudniać realizację Twoich celów. Przyjrzyjmy się, jak możesz ustalić jasną i skuteczną intencję. Pierwszy. Zdefiniuj swoje pragnienie. Dokładnie, aby skutecznie manifestować coś, musisz być precyzyjny co do tego, czego pragniesz. Zamiast ogólnego stwierdzenia, jak chcę więcej pieniędzy, które jest szerokie i mało szczegółowe, sformułuj intencję, która zawiera konkretne szczegóły. Na przykład ogólne chcę więcej pieniędzy. Jasne i szczegółowe. Przyciągam 10 tysięcy dodatkowych na moje konto bankowe w ciągu najbliższych 30 dni dzięki możliwościom pracy i owocnym inwestycjom. Ta jasność pomaga kierować Twoją energię i precyzyjnie komunikować wszechświatowi, czego szukasz. Drugi. Używaj pozytywnego i teraźniejszego języka. Sformułuj swoją intencję w sposób pozytywny i w czasie teraźniejszym. Oznacza to, że powinieneś wyrazić swoje pragnienie tak, jakby już zostało zrealizowane. To pomaga dostosować Twoje myśli do rzeczywistości, którą chcesz stworzyć. Zamiast mówić „chcę być zdrowy”, powiedz „jestem zdrowy i pełen energii każdego dnia”. Trzeci. Opisz warunki i okoliczności. Opisz nie tylko to, czego pragniesz, ale także warunki i okoliczności towarzyszące Twojemu pragnieniu. To tworzy bardziej wyraźny i szczegółowy obraz w Twoim umyśle, czyniąc Twoją intencję bardziej potężną. Na przykład ogólne: chcę być awansowany w pracy. Szczegółowe: jestem awansowany na stanowisko kierownika projektu w mojej obecnej pracy do końca tego kwartału. Otrzymuję 20% podwyżkę i mam środowisko pracy pełne współpracy i satysfakcji. Czwarty krok. Wizualizuj swoje pragnienie. Zrealizowane. Wizualizacja jest potężnym narzędziem wzmacniającym Twoją intencję. Poświęć czas na wyobrażenie sobie, jak żyjesz wymarzoną sytuacją z maksymalną ilością szczegółów. Zobacz siebie cieszącego się korzyściami i poczuj emocje związane z tym stanem. To pomaga zaprogramować Twoją podświadomość i dostosować Twoje działania do Twoich celów. Piąty krok. Utrzymuj intencję zgodną z Twoimi wartościami. Upewnij się, że Twoja intencja jest zgodna z Twoimi wartościami i przekonaniami osobistymi. Jeśli to, czego pragniesz, nie jest zgodne z tym, co uważasz za prawdę lub sprawiedliwe, Twoja energia może być blokowana. Na przykład, jeśli cenisz integralność, Twoja intencja zdobycia pieniędzy powinna być wyrażona w uczciwych i etycznych metodach. Szósty krok. Przeglądaj i dostosowuj swoją intencję.
W razie potrzeby czasami, w miarę postępów w drodze do manifestacji, możesz odkryć, że Twoje cele i pragnienia się zmieniają. Nie bój się przeglądać i dostosowywać swojej intencji, aby odzwierciedlić nowe informacje lub jaśniejsze zrozumienie tego, czego naprawdę pragniesz. Elastyczność jest ważna, aby zapewnić, że Twoja intencja pozostaje istotna i skuteczna. Siódmy krok. Poczuj emocje związane z Twoją intencją. Połączenie emocjonalne z Twoją intencją jest kluczowe. Ustalając swoją intencję, poczuj emocje, które doświadczałbyś, osiągając swój cel. Te emocje są jak sygnał do wszechświata, wskazując, że jesteś gotowy do przyjęcia. Na przykład, jeśli Twoją intencją jest osiągnięcie celu finansowego, poczuj radość i wdzięczność, jakbyś już osiągnął ten cel. Teraz czas wprowadzić to w praktykę. Weź papier i długopis i zapisz swoją jasną i szczegółową intencję. Bądź konkretny, pozytywny i poczuj emocje związane z Twoim pragnieniem, jakby już się spełniło. Wizualizuj swoją intencję codziennie i zachowaj pozytywne nastawienie. Pamiętaj, że manifestacja jest dynamicznym procesem, więc kontynuuj dostosowywanie i udoskonalanie swojej intencji w razie potrzeby. Jeśli uznałeś ten film za pomocny, nie zapomnij subskrybować kanału i włączyć powiadomień, aby uzyskać więcej wskazówek dotyczących manifestacji Twoich marzeń. Podziel się tym filmem z przyjaciółmi i rodziną, którzy również mogą skorzystać z tych technik. Zostaw komentarz poniżej z Twoją jasną intencją i jak planujesz ją zrealizować. Czekam na Twoje historie sukcesu i wspieram Twoją drogę do manifestacji. Razem przekształćmy nasze marzenia w rzeczywistość.